Tam, stamtąd trójka jest.
Mężczyźni w biegu na 3000 metrów.
5:11 życiowe. Jo?
Na godzinę 18:10 planowany jest
Ja nie wiem.
O Jezu, właśnie tu 9 minut z ręką.
bieg 2 1500 metrów z przeszkodami.
Trójka właśnie.
I ostatnia konkurencja biegowa
Naszko ty. Ja tu ma zjebane.
O, zakładają
18:25,
Kurwa.
bylicę.
1500 metrów z przeszkodami.
<laughs> Bylica.
Bylica.
Zobacz, jak już to jest gwiazda w okularach.
Ale to ma ładne, nie powiem.
Tamten chce pogadać z jednej ekipy.
Na każdych nie zawodach w okularach jest.
<laughs> Bańka też.
O Boże, ty. Chęć byś dał jak trójkę?
Nie. Tak jak Alina bym biegł.
Bez przesady.
Trochę wolniej, no.
A z przeszkodami biegają tu czy nie?
Dwójkę słyszałeś przed chwilą, nie?
1500 kobiet z przeszkodami.
Dwa z przeszkodami mówił.
I półtora też jest. Na listach patrzyłem.
O Jezu. <laughs> Co mu wypadło z ręki?
Jaka lalka.
Aż się przestraszyłem.
Ilu ich na tą trójkę biegnie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem.
<laughs> 8. A, obliczył szybko, co? 2 plus 2, 2, 2.
Będą dublowani czy nie?
Tak.
Nie, chyba, bo to.
Nie, ostatni może będzie.
Chociaż.
Na trójkę.
7 minut mi zostało do nagrania.
Akurat. Jak już 9 złamie?
No, to nie.
8 z kawałkiem?
Z 8:45.
Tak ten trzeci, co teraz biegnie, ma 8,50.
Naszko, zejdź!
To dobrze? Ja tam nie wiem.
Naszko ma 8,58.
Ty, Nadwiślanin Chełmno prowadzi sam.
A ile osób ma?
Ciągle będzie prowadził.
Ile ma osób?
Bylica będzie drugi.
Nie wiem ile ma.
To jest Bylicy dystans, ja?
Ile ma osób na trójkę?
I on będzie uciekał, ja cały czas.
Maślana to nie biega?
800 mają teraz przy okazji jak Damiana rzuciła. Nie?
Smale.
Tam będzie.
Jeszcze jedno kółko. Czekaj.
800 tam. Gdzie ruszył?
Ty 1000 mi powiedz ile będzie miał.
A idziemy jeszcze
Tu będzie 1000 na linii. Poniżej 3.
No ale.
A jo, jeszcze będzie, nie?
Chyba nie?
No chyba jo.
A
A gdzie?
Po ile on?
my na ostatni wykład po dwóch.
Po 2,50 chciał.
Dzień dobry, przepraszamy za spóźnienie. Kurde, nie mogę z Mariusza.
Ale rzewny.
To są studia, tam się wchodzi, jebie drzwiami i się siada.
Weź się kurwa sam pobiegnie.
Tak samo jak ten, kiedy chcesz, to wychodzi. A ten, przepraszam za spóźnienie, a profesor tak aż. On... Kurde, ktoś pali.
52.
Dobre tempo jest? To 1000 jest?
No. 2,52.
Teraz się gadają.
To dobrze.
Kawę może przynieść.
No. Zejdź ty grubasie. Siedzi się uwalił świnia.
Cicho ty.
Na...
A ten czwarty wiesz kogo mi przypomina?
Kszczota.
Raz.
<laughs>
Ten nie.
Zobacz.
Ten co na makro wojewódzki.
Debaty mają na torzach.
Ale niech bliżej się zbliżą, bo nie możesz tylko nagrywać.
Co ma wojewódzki z nim trenowany?
Moja wina, że tak uciekł.
No, z Wektry.
Czy więcej ich biegnie?
8. Trójkami się dobrali i jedynki. Pierwszy prowadzi, jeden zamyka, nie? Dwie grupy.
<laughs>
Dragon?
No.
Jo? A on już nie trenuje. A wiesz czemu nie trenuje?
No nie.
Mi mówił, że wiesz, do Torunia na studia przyszedł i tak, kurde, super, dziewczyny, chlanie, to mu się bardziej podoba od biegania, nie? Tak mi gadał, nie?
No.
A ja normalnie już taka nabita. Mówi, to jest fajniejsze od biegania.
Gdzie będzie miał dwójkę też tu?
Nie.
Dwójka gdzie będzie?
Na dwusetce.
A to za koło.
A nie?
No.
Z tyłu.
To teraz co mieli? Gdzie będzie półtorak?
<laughs> Jo, bo tak
Co?
Tylko trochę inaczej biegnie.
obcięty, nie?
Gdzie półtorak będzie?
Półtora? Ta, na 500.
Na czym?
Na...
Na... Gdzie startował?
Nie, na stówie.
Trochę się.
Daniel by dał z nimi radę?
Może.
Z Bylicą tam mi się trzymał, nie?
Ile Daniel natrzymał?
Nie wiem, jakby się trzymał.
Miał 8,58.
Nie, nie złamał.
8,58.
Daniel?
8,58. Ja prawie rekord klubu zrobił. O sekundę chyba.
Sekundę.
Myślałem, że Daniel nie złamał.
Zabrakło mi.
Kto ma siwy, jo?
Jo.
Ale wtedy to koniec sezonu był.
To Kielce były.
No.
Oszczepem.
Masz tapetę udany.
Każdy ma taki start w sezonie. To, że cię akurat na Mistrzostwach Polski w Kielcach.
A gdzie Jachu tam się drze?
Ile miał półtora?
Nie wiem.
A Bartek leciutko
Poniżej 5.
No to na pewno.
biegnie. <laughs> Jeszcze trzy, ja. Ty oglądałeś ten filmik? Patrz, patrz. Leciutko pierwszy biegnie.
Teraz 1000 gdzie jest?
Mogłem biec, bym miał trzeciego.
Następna dwójka będzie gdzie?
Co jest
Nie wiem.
A nie widziałem tego. To jest pokazane gdzieś w necie?
Słucham?
Ale jaki bieg?
Tu?
A, jo.
Ten pierwszy pobiegnie. Tak.
Gdzie jest dwójka, ty?
Jo, jo.
Gdzie dwójka będzie?
Stawiam co?
Kamil, gdzie dwójka?
Ta trójka z tyłu też może nawet
Tam.
Teraz gdzie będzie?
złamać.
Chyba, no.
Chociaż
5,50.
Nie wiem, czy to tam.
nie wiadomo, czy spuchną pod koniec.
Po ile to wyjdzie?
2,55.
6.
No złamię tam z 8,45, coś takiego. Chyba, nie wiem, ja się nie znam na trójkę.
To na 2,45 musi klocka teraz. Bylica go dojdzie.
No to w granicach tam 9 będzie.
Ty. Nie? Weź, zbliż ich.
Ten pierwszy złamie.
Po co?
Jeszcze.
Bateria mi pada.
Trochę osłab chyba osłab.
Jeszcze dwa okrążenia.
On sobie wybiegania robi 20, ja pewnie. Zbliżają się do niego.
O, ten teraz.
Nie?
Mhm.
No nie mój o tych.
Żeby mi bateria nie padła, bo to się filmik w ogóle nie nagra.
Ja?
Teraz na kratę. O, w Anecie.
Ten!
No.
Co, ja nie, ja który?
No taki jest, taki Fezzi.
No ja, ale nie taki ciemny.
Oj, jakby spuchł chyba.
On jest jaśniejszy chyba, co?
Też taki.
Bylica dojdzie go. Ty, bylica ma dużą wytrzymałość, nie strasznie.
A dobrze, tam ci biegną.
No coś.
Więc zbliżysz się.
Nie, bo mi bateria pada, jak zbliżam.
A ile masz jeszcze czasu? Nic już.
No nic, nie widzę.
Ale mnie muli od tych TikToków, ty.
Nie dwa.
Nie, nie wiem.
A ja mam 3 Prince Polo jeszcze.
To dasz jednego.
Dasz mi jedną?
Nie, o no i gówno mi zostanie.
Dasz?
Nie dam.
No ci się zawożę ponoć.
A kanapki ktoś ma?
Głodny jestem. To pójdziemy do Kauflandu.
Ja wolę do Maka. Wyjdziemy do Maka i pojedziemy?
Jak mnie zabierzesz, to ci dam Prince Polo i dychę.
Jaka dy? Wie, 15.
Chuj, co 15 to ja na pieszo wolę iść.
Łom.
Mamy teraz ostatnie okrążenie
A co to jest?
Mocno, Jaguś!
na koronnym dystansie Bronka Malinowskiego, właśnie na którego stadionie się w tej
Co to się stało?
Bylica.
chwili znajdujemy.
No nie widziałeś tego?
Junior 2000 metrów juniorskie, które też
A co nie tak?
Jaguś nie da bylicy
Ładna ta jest, nie?
biegamy.
wygrać.
Pierwszy raz.
Ładna ta jest, nie? Ta.
Ja jego. A co tam się dzieje?
Jeszcze będę kobietą.
Zobacz.
Nie odpuści mu. Nie złamią 9, nie złamią.
To gdzie on go bierze, ty?
9 kawa 8, 50 może.
Ale mocniejszy, zobacz. Nie.